Dziękuję. Dzień dobry wszystkich. Dawno, dawno temu już nie nagrywałem filmików żadnych, a jestem w Opolu i nagrywam wam właśnie po tylu latach, po tylu miesiącach filmik, żeby coś nowego wrzucić, bo dawno nic nie wrzucali. Wszyscy nie macie co oglądać. No więc to jest po prostu dworzec główny w Opolu. No, odremontowany. Stolica polskiej muzyki polskiej. No. O, tak jest wieczorem. Wygląda. Tam dalej jest krakowska Żabka. Fajne rowery. Także spoko. No.
O godzinie dwudziestej pierwszej czterdzieści osiem przyjedzie z opóźnieniem około trzydziestu minut. Opóźnienie może ulec zmianie.
Już kiedyś wam to kiedyś dawno, dawno to nagrywałem. Pokazuję wam jeszcze raz. Kolejny raz. O cholera, bym się zabił. Tu były jakieś stare bunkry. Gdzie lecisz?
Za chwilę przyjdę, bo wodę skoczę, za chwilę przyjdę, wiesz?
Co?
Po wodę.
No dobra, okej, okej, okej. Tu są tablice informacyjne, a na górze jakby bombowiec frunął, a to jest właśnie e, ten duży Intercity. Pokażę wam, jak to wygląda. Tu jest winda. Tu są tunele. Widzicie same łuki. Tu były kiedyś tunele przerobione. Jak to wygląda? O. Wracamy. Wentylacja. O właśnie. I tak to wszystko wygląda. Lecimy dalej. Jaja.
O, kasy podróżne. Także wszystko jest. No. Musimy wam pokazać. Zejdziemy. Tak. Hmm. Tak jest, tak. Tak by, tak wyglądają perony.